Cześć kochani, dzisiaj kolejny temat, czyli inwentaryzacja. Czy warto jej dokonywać? No pewnie. Moi drodzy, możemy pracować na dwóch systemach lub te dwa systemy połączyć. Możemy mieć w systemie P O S gospodarkę magazynową, w której będziemy prowadzili rejestry każdej dostawy, wprowadzali sobie na stany magazynowe, a po prowadzeniu sprzedaży ze stanów magazynowych będzie nam ubywały, ubywało zgodnie z wprowadzonymi do systemu recepturami. Będziemy wiedzieli, ile powinniśmy mieć poszczególnych produktów w magazynie. Niestety, pomimo ogromnych chęci, nijak się to ma do rzeczywistości. Dlaczego? Bo gastronomia to nie jest apteka. Nie da się odmierzyć grama soli, nie da się, moi drodzy, pewnych rzeczy odmierzyć. Dlaczego? Dlatego, że mamy różne ubytki na mięsie, na rybach, które są niepowtarzalne. To zależy od partii mięsa, to zależy od sezonu, to zależy od wydajności poszczególnych produktów. Na przykład ta, ten sam kilogram cytryn, jeżeli zostanie przemrożony, to w jednego tygodnia będzie, będą to cytryny puste w środku i będziemy musieli zużyć ich kilkukrotnie więcej niż cytryn, które nie zostały przemrożone, czyli były przechowywane w odpowiednich warunkach. Dlatego w jednym i w drugim przypadku stany magazynowe będą nam pokazywały zupełnie coś innego. Żeby móc policzyć procentowy food cost, trzeba dokonać inwentaryzacji wartościowej, inaczej nie można tego zrobić. Inwentaryzacja ma swoje plusy. Pierwsza, pierwszy plus inwentaryzacji, taki, moi drodzy, z praktyki wzięty, jest taki, że jak był lockdown, pierwszy, drugi, część z nas siedziała w kwarantannie, każdy sprzątał w szafach. I w tych szafach nagle znajdował ubrania, o których zapomniał. Ja znalazłam dosyć sporo rzeczy, o których nie pamiętałam, że w ogóle je mam. I nagle okazało się, że zamiast robić zakupy, mogę wyciągnąć coś, o czym zapomniałam, że to posiadam. Tak samo jest i w gastronomii. Jak robisz inwentaryzację, to znajdujesz towar, o którym zapomniałeś, że go masz. Bo prze, prze, przewrócisz wszystko w tym magazynie suchym, w lodówkach, w chłodni, w mroźni i tak naprawdę wiesz, jakie masz rzeczywiste stany. Drugi plus, moi drodzy, inwentaryzacji jest taki, że kiedy nasi pracownicy muszą inwentaryzacji dokonać, to zamiast pod koniec miesiąca towarować się pod kokardę, to schodzą z tych stanów magazynowych, czyli starają się zużyć maksymalnie dużo towaru, żeby nie zamrażać gotówki w towarze, co powoduje, że my nie wydajemy pod koniec miesiąc, miesiąca dodatkowych pieniędzy na towar, tylko najpierw schodzimy z tego towaru, który już mamy, dzięki czemu on nie traci terminu przydatności do spożycia. Trzeci plus taki, yy, robienia tej, trzeci plus robienia inwentaryzacji, moi drodzy, to przede wszystkim jest świadomość tego, że ktoś liczy. Że ja nie mogę wydawać za dużych porcji, bo ktoś to liczy. Że ja nie mogę podjadać, bo ktoś to liczy. Nie mogę zmarnować towaru, bo on jest policzalny.
O kradzieżach nie wspominając. Są plusy inwentaryzacji. Poza tym, jak nie robisz inwentaryzacji, to ty tak naprawdę nie liczysz food costu. Bardzo często na szkoleniu ja zadaję pytanie, kto liczy food cost, ludzie się zgłaszają, a potem pytam, kto robi inwentaryzację i te same osoby, które się zgłosiły, że liczą food cost, już się nie zgłaszają, w związku z tym wcale food costu nie liczą. Bo żeby food cost policzyć, musisz mieć stan początkowy magazynu i musisz mieć stan końcowy tego magazynu. Róbcie inwentaryzację. Będziecie mieli po pierwsze, będziecie, będzie Wam łatwiej stosować się do FIFO i do FEFO. Po drugie, będziecie wiedzieli, co macie, więc pracownicy nie będą zamawiali towaru, tylko będą wiedzieli, co w magazynie jest. Po trzecie, będą schodzili ze stanów magazynowych, a nie towarowali się w ilościach nieprawdopodobnych. Pozostawiam to do Waszego przemyślenia, a jeżeli film Wam się podobał, na dole kliknijcie subskrybuj. Do zobaczenia, cześć!